Ja cię kręcę! Creeper, kurde, się gdzieś schował. I prawie zabił mi papugę.
No ja sądzę, że jestem już gotowy.
No, ja też tak sądzę. W ogóle mam tutaj kurczaka, co mnie się zrespił, nazywa się Kasia też.
Szkoda, że... Kogo masz?
Kurczaka.
A, Kaśka.
No, sam popatrz, tu jest Kaśka.
Jak krzaka zrozumiałem. Przez ten lag na Discordzie.
Tu sznycel jest.
Sznycel.
No dobra, dobra.
Okej, dobra, to dziwnie trochę zabudowałeś, ale okej.
Wiem, więc czekaj. Się zastanawiam.
O.
Czekaj, tam jest bas. Nie, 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 sorry, w inną stronę, w inną stronę.
Okej. <laughs>
Tędy. A to nie będzie długa droga, bo to jest praktycznie tutaj zaraz.
Dobra. Czy mogliśmy do mojego portalu iść, bo tam...
Ale to i tak tutaj jest.
Wiesz co, czekaj, ja te nuggetsy tutaj zniszczę.
Uważaj.
Ten portal. A ci.
Ja strasznie nie znoszę chodzić tutaj.
Ja strasznie nienawidzę netheru w ogóle.
I to jest praktycznie, to jest tutaj już, widzisz?
A. Okej.
No. A wchodzimy teraz.
No dać szybko.
No mówię, to jest kurde obok.
A tu jest ten.
I lutować nie... A. Gdzie ty jesteś, bo ja ciebie nie widzę.
Chłopie, ja tu... Jak ty mnie nie widzisz? Czy ty poszłeś na samą górę?
A czy ty poszłeś tutaj? A tak.
One tutaj.
O, tutaj są, tutaj, tutaj, tutaj.
Tylko słyszę gdzieś gasta.
No wiem, i tutaj są blazy, więc też uważaj.
Się boję gastu bardziej.
Tylko pomóż mi teraz trochę.
Dobra. A! Dobra, nie, ja idę. Uciekaj, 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 uciekaj.
Dlaczego mi...
Chodź do mnie, chodź do mnie. Ja tego nie zabiję tu. Kurde. Tylko wiesz, że ten Blaze może tu przyjść.
Nie, blazy nie są takie straszne.
Ja nie wiem. Kurde, raz się tak zabudowałem, zostawiłem dziurę, nagle wszedł mi Blaze.
O ja cię kręcę, gościu. Tam była taka przepaść.
Gdzie ten? Ja szukam gasta tutaj, nie tego Blaze.
A... Uciekł. Uciekł chyba. Dobra, dawaj. Ja nie mogę, no.
Potrzebujemy tak...
Easy.
Skill. Aha, no tak, bo ja się tutaj budowałem.
Ała! Okej, nie, nie, ja idę. Dobra. A stek?
Nie no, gościu, pomóż mi z tym,
Czeka. Widzę.
powietrzu oczywiście.
O nie! Szelił znów. On jest gdzieś nad nami.
A, tam!
A tu!
Tu, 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 tu.
Kurde, skąd nagle?
No to <laughs> chciałem uciąć. To ja się zajmę... Ej, oczywiście, że mnie to...
Bo ja mam siekierkę. Z fortuną. Nie strzelaj, nie strzelaj, please.
O, dał Blaze, dał Blaze Roda, nice.
Ja też mam, ja też mam.
No to potrzebujemy tak z 10 najlepiej, żeby mieć na zapas.
Czekaj. Jak się tu jeszcze respią, what?
No ja dałem pochodnie, ale...
O! Nie dropnął.
Szkoda.
Ale fortuna może nam pomóc. Nawet. Gdybym tylko mógł dać mending na to. Gdybyśmy mieli jakąś...
O kurde, dwa!
Jocie!
No nie, i do dziury jakiejś wpadłem. Okej, mam piątą już.
Okej, no to mamy wystarczająco.
A ile masz?
4. 5.
Okej. Okej, no to mamy 10 i ile potrzebne nam? Bo ja mam już tak
No 8 by było potrzebne.
A, okej, no to... No dobra. Tylko teraz...
No to chodzi, właśnie to wszystko.
Tędy wracamy.
No a wiesz co, może do bastionu możemy pójść.
No wie, okej, dobra, do bastionu... A, tylko do...
Tylko uważaj, bo ten Blaze dalej strzela na ciebie.
Bo tylko do bastionu to trochę się inaczej chyba idzie. Tak, to się inaczej idzie.
Okej. Dobra, tutaj, okej.
A...
A ja...
Czekaj, teraz jak się wraca?
Kurde, mój kursor był dokładnie w oczach Endermana.
A, okej, tu jest pochodnia.
Dobra, ja muszę...
Super.
Ja już fortuny nie mogę używać.
A w ogóle moja tarcza się zaraz zniszczy. Masz jakiś...
Mhm, mam. Mam 14 żelaza.
To dasz mi jedno?
Masz.
A, dzięki. Tylko tam jest taka skrzynka i do tej skrzynki damy te rzeczy, te blaze, jakbyśmy zginęli.
No. Gdzie ty?
Znaczy się mam...
A, tutaj. Okej.
No ja tylko chciałem skraftować co tu.
Dobra.
A...
To tak wygląda bez shaderów.
To tutaj daj te blaze rody na razie.
<laughs> Okej.
A pyk, pyk. No.
Okej. I teraz musimy znaleźć ten czerwony las.
Może tą kość też.
A tu jest w sumie już. No dobra.
Czekaj. Gdzie ty? A, tu. Okej. Świniok.
Nie, nie, nie. A, w sumie, dobra.
Halo.
Mi ani razu coś dobrego nie.
Czekaj, zabuduj to. Pyk. Jadę te brać. Okay.
Dobra, co do... <laughs> Nic dobrego nie dał. W ogóle.
Water bottle. No, chłopie, mnie nie zabuduj.
Waterbot. A.
Nie, nie zbliżaj się do niego, bo inaczej weźmiesz złoto jego. O! Nice.
Ale nic nie da w sumie.
Obsydian.
Wiesz co, my będziemy musieli te kompasy zrobić, co ci się potem prowadzą do portalu.
No ale do tego potrzebujesz nederyt.
Wiem. Dobra.
I wziąłem jego ingot oczywiście. O! Ej!
Co?
Cze, on dał... On mi sam obsydian daje! Kurde. Dobra. Dobranoc.
No chodź.
<laughs> Powinni zrobić takie łódki, że można sobie zrobić z drewna, tylko do tego trzeba też nederyt. Że tak...
Że można pływać w lawie.
No.
No to są te takie stworki przecież.
No ale... One wolne AF.
No wiem. A, okej, i teraz będzie jest taka sprawa, że ja ten jeden bastion już zlutowałem, tylko jest jeszcze ten taki drugi i tam, czyli taka ten sam, tylko ta taka, no dokładnie, inny budynek i tam jeszcze nie zlutowałem.
Drugi. A nie, no to musi być ten sam bastion, tylko po prostu inny budynek. Oka. O, świniok! O kurde!
O, jak ja ty nie znoszę.
Ja też.
I tu mam taką bazę małą.
Oka.
Nie ma tu zbytnio nic.
O, już słyszę niektóre.
Poczekaj. Tylko wiesz co, bo ja tu ogólnie zrobiłem takie zabudowanie. Nie wiem dlaczego tu w sumie to tak wygląda. Okej, i musimy ten inny budynek znaleźć.
A ty już byłeś przy skrzyniach na środku?
Tak.
Nice.
Ale złota nie zebrałem jeszcze. Złota nie zebrałem tam na dole.
A, okej.
Ale jak zbiorę, to mnie wszyscy będą atakować, dlatego.
O, tam jest piglin.
Ten silny czy ten zwykły?
Normalny.
A, no to nic. Musimy zejść. Ej, gdzie ty jesteś?
A ty chciałeś na środek?
Nie, musimy znaleźć ten drugi budynek.
Czy co?
Czyli, znaczy tą inną kopułę, o to mi chodzi. Tylko musimy znaleźć Ja cię kręcę. O kurde, ja tu prawie spadłem.
Chłopie.
Dobra.
A. Aha.
No właśnie. Ja pójdę tam. Tu można przejście zrobić. Pyk. O!
Jeśli znajdziesz potem takie przejście, tam będzie pełno lawy, to
O, o! A! Okej.
to jest mały jakiś.
Okej.
A gdzie to przejście jest?
Małe nie mogą być. Tylko kradną ci.
Nie.
Co to są za dźwięki, kurde? Minecraft, please przestańcie z tymi ambientami. To jest lepszy horror niż Phasmophobia praktycznie.
O nie, tu jest ta świnia. I spadła sobie, kurde. Ja cię nie widzę.
A, tu jesteś, okej. Siema. Jestem tu, jestem tu. Jestem nad tobą.
A, tu jesteś.
Wow.
To chodź.
Okej, ta świnia mnie atakuje.
Zabiłeś?
Zabiłem.
O. Okej, to chodź tutaj.
Dobra.
I tutaj możesz coś robić.
Au.
To zabudujemy.
Co mam robić tu? A tu jest ta inna część.
Nie wiem. Tak, tu jest ta inna część.
Okej.
I tutaj są te bruty. Czy jakim tam.
No tu wszędzie są bruty, więc...
No więc... No ale tu są same bruty.
A.
Tu nie ma innych, kurde.
Okej.
Co ty robisz?
Okay. Się buduje do góry, a co?
O, okej. No dobra, to ja też tak zrobię.
Ja tak po prostu, żeby mnie ten... Nie zobaczył żaden brud. Okej, dobra, jest tu.
No tylko żebyśmy się tam potem jakoś spotkali.
Jestem dokładnie... Dobra, jesteśmy tu. Tylko proszę nie niszcz tu bloków, bo tu jest jeden od razu.
O kur...
Proszę tym razem nie niszcz, kurde, więcej bloków.
Gościu, ja zabiłem dwóch, kurde, i następny mi wskoczył, bo ty zrzuciłeś go tam.
Ja nikogo nie zrzuciłem! Mam na nagraniu, zrobiłem okienko!
A to i tak... A, mięsa tylko nie mam.
No to czekaj.
No miałem jeszcze bewsztyki chyba z 6 czy coś.
No to popa.
A, sorry. Okej, jak wychodzimy? Czekaj, jak zniszczę to, to chyba nie będzie żadnego otworu, co nie?
O, ja bym tutaj, no tutaj tak. Ja miałem po prostu, poczekaj, ja miałem dokładnie takie okienko. Takie miałem.
A. O, okej.
Czekaj, ja tu jeszcze zabuduję. Ej, tu skrzynia. Tu dwie skrzynie od razu.
Gdzie?
No tutaj. Ja inną otwieram.
U.
Unbreaking 3. O!
A.
Moje ulubione marchewki.
O co? A co wyszło ci?
O, 6 marchewek i miecz Unbreaking 3. One są tutaj nad nami. Czekaj.
O, jest tu jeden, jest tu jeden.
Wiem.
Mam uderzyć?
Ja uderzam. Dedno. One są wszystkie nad nami. I proszę nie idź do tych samych bloków. Proszę nie stoi na tych samych blokach co ja, bo ktoś z nas wkrótce spadnie. Się gdzieś indziej buduj. Około, tylko tak, żebyś nie umarł. Okej.
No wiesz co, ja będę musiał też tędy, bo nie ma gdzie indziej, kurde. A.
A, tu nikogo nie ma.
Jesteś pewien.
Chyba no. A nie, tu są. Tam są, na tamtej stronie. Okej, tu jest jedna.
Bo tam...
Normalny. Normalna świnia. O, Piglin Brute! Dwa aż! Chłopie. Uważaj!
O!
Chłopie! Dwa były.
O kurde, ja...
Ci od razu zabiły. Zabuduj tu. O, no, no.
O!
O to mi chodzi. O to mi chodzi. Trzeba uważać. Wszędzie.
O! Yo!
Oczywiście, że to mi się.
A ja ci zostawię trochę. Ja ci zostawię trochę, ale...
Ja wszystkie marchewki biorę.
O, to mogę przynajmniej trochę tych...
Dobra.
A, czyli mogę to już wszystko?
No, bombloki też.
Okej.
Nie obchodzi.
Ja słyszę, jak ty kopiesz, ale nie widzę twojego name taga. A tu jesteś.
Chłopie.
Sądzisz, że tam jeszcze coś będzie?
No, szczególnie pigliny.
No to ja wiem.
Okej, tu zabuduję. Czekaj, ja tu.
Tam na dole chyba będzie coś dalej.
O, tu też coś będzie. Okej. I tu. Tu będą świnie. Słyszę.
Jestem za tobą.
Czekaj, pyk. Nie mam bloków. Czy mam?
A ja mam.
Okej. Dobra, tu nie idź, tu nie idź.
A, to jest to.
Tu gast.
Ej, tu świnia dokładnie tutaj. Dokładnie tutaj jest świnia. Piglin Brute.
Czekaj.
Chciałem tu przejść, ale dobra.
A.
Chyba nie będzie żadnych. Ja nie wiem. A, to takie świnie.
A, już się przestraszyłem, kurde.
Okej, to nie będzie, to nie będzie. Dobra, znasz kordy do portalu?
A, znam jak pójść, czyli znam drogę do portalu. Czyli musimy iść z powrotem do tej głównej bastionu.
Okej. No to idźcie tam.
Tylko może na mnie poczeka. A w sumie ja mogę tędy iść.
Ja i tak muszę tam być. Piglin jest tu.
Kurde gastu, dobra, ja tędy nie idę jednak.
No właśnie ci mówię. A jestem już na ten.
No ja też.
O.
I ta świnia tu jest.
No widzę.
Kurde. Ci dam.
O! Łopy.
Co? Ja ci kręcę.
Jaką przez taką dziurę może? Uwaga, uwaga!
O!
Świnia tu.
Gdzie?
No tutaj, kurde, chce się zabić.
No ale jaka?
Ta tu, ta gruba.
A. No ona tu by nie przeszła.
Ja nie wiem.
Dobra.
Tu jest jedna.
O nie.
Zeszła.
Nawet więcej, kurde, niż jedna.
Więcej.
Dwie są.
Chłopie, o ja ci. Pamiętaj, tu też jest jeden piglin brute, którego zostawiłem.
Nie, to śmiećki.
A tam musimy, okej. Tylko uwaga, uwaga.
No.
Już uważaj, Sara.
No.
Znów ta gruba świnia.
Już idę ci pomóc. Spadła se.
Ja cię. Ale tam musimy właśnie.
A.
Musimy wejść.
Yo, ja cię spadł. Ej, tam następna chyba.
Dobra. Ej, Mudi, pamiętaj, tu nie jesteśmy dlatego, że...
A.
A tu jest przejście. O, normalne pigliny. Okej, tu jest ten, wyjście. Ja to wiem. To jest wyjście, okej, dobra.
Zabudowywuję to.
O! Znaczy...
Gościu, musimy tam iść, ale tutaj dwie świnie są, kurde.
No to zabijmy je, no.
Trzy nawet! Nie, dwie. Okej.
Chłopie. Nie krzycz. Please.
A może tu wejść?
A!
Nie ma.
Okej, tu jest. Tu znalazłem przejście jedno.
Gdzie?
Tutaj.
No, tutaj, ja nie wiem gdzie. A.
Escape the Janusz Świnia. Ja uciekam już.
Ja też.
A ty wiesz, gdzie ja jestem.
No ja z tyłu ciebie jestem.
A, okej.
Escape the Janusz.
Może zrobimy taki escape room w Minecrafcie. A! Ghast! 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 Dwa aż! Ja cię!
Co?
Dwa gasty!
No nie!
Uciekaj, uciekaj! Uciekaj, chłopie!
No to jest serio jakiś escape the... Jeszcze świnia tu jest! I druga świnia!
Jezu, Jezu. Okej, jestem już, jestem już, jestem już. Okej, okej.
No jak ty tam przeszłeś?
Uciekaj po prostu. Szukaj gdzie kobla. Szukaj gdzie kobla widać.
A no tak.
Okej, jest tu portal.
Escape the świnia and ghast, kurde.
Ile tych zombiaków.
Nie no.
Świniowych.
Ja się kręcę. Dobra, to było epickie.
No, dlatego ci mówiłem, nie chcę już tu iść. Ja już idę.
Wait, ale daj mi wszystkie blaze rody, bo ja zrobię oczy. Daj mi blaze rody.
No zara, zara. Chłopie, ja cię. Okej. Czemu nie mogę przejść? Halo?
<laughs> Dobra, to by było na tyle, dziękuję.
Mudi.
No, dobra.
Kurde szkiele!